Zobaczcie, dzisiaj już wiosna na całego, piękne słoneczko, właśnie zachodzi, mamy popołudnie. No i co, stoi nasza Skoda sto dwadzieścia z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. No i musimy ją przepalić, więc zobaczymy w ogóle, jak ona odpali po takim dłuższym postoju, bo myślę, że już drugi miesiąc chyba nie odpalana. Także dostaniemy się, moi drodzy, do pompki. Odpompujemy tutaj paliwo, żeby jej za długo nie kręcić. Piszcie w komentarzach, kto taką miał i kto kiedyś w ogóle taką pompeczką właśnie pompował paliwko. Dobra, wskakujemy do środka. Opalala. Sanko musimy je wyciągnąć. No proszę, jak pięknie maszyna zagadała. To mi się podoba. To mi się podoba. Światełka jej damy. Żarówki niech się też przeświecą. No i zobaczcie, jak ona się pięknie prezentuje. Nie no, słuchajcie, ta Skoda jest po prostu genialna. Ale gdzieś mi tutaj górą, zobaczcie, płyn chłodniczy wykapuje przez zawór. O, tędy się leje. Dobra, musimy się szybko wyłączać.